Funkcjonariusze CBP przygotowują się do kontroli lotu z Dominikany.
Let's go. Let's go.
Chodź. Dobry piesek.
So right now, those bags over here are from the Dominican Republic.
To bagaże z Dominikany. Czekamy, aż pasażerowie je odbiorą.
And we're just waiting for the passengers to come and claim them because in the last couple of months, it's been a very successful flight to search.
W ostatnich miesiącach znaleźliśmy sporo kontrabandy u podróżujących tą trasą.
¿Qué país?
Jaki kraj? Meksyk.
Mexico. Okay, thank you.
Dziękuję.
Gracias.
Poproszę paszport.
Just follow them.
Proszę iść za nimi.
Yo sabe poquito español, no, no mucho.
Słabo znam hiszpański.
Okay, necesito checar de pastillos en un cama, okay?
Muszę sprawdzić pigułki.
The guy's coming from the Dominican Republic, which was a flight that we were targeting for narcotics smuggling.
Facet przyleciał z Dominikany. To lot, który sprawdzamy pod kątem narkotyków.
And when I went through his luggage, I found pills that were removed from their packaging and placed into some other kind of wrapping, stuck in sneakers, which made it appear like he was trying to be deceptive and having them hidden from us.
W bagażu znalazłem pigułki wyjęte z opakowania, włożone do innego i wepchnięte do butów. Wyglądało to, jakby chciał je przed nami ukryć. Twierdzi, że ma 1500 tabletek Viagry.
He says there are 1,500
To wystarczy do aresztowania.
Viagra pills. If the guy has enough of them, he gets arrested. Okay, bang.
Chodźmy.
It's the generic brand of Viagra, which is very expensive in this country, and where he's coming from, it's not that expensive.
To zamienniki Viagry, która u nas jest bardzo droga. Tam, skąd przyleciał, kosztuje znacznie mniej.
Here you need a prescription. Over there, you don't, I guess.
Tu potrzeba recepty, a tam nie.
We're going to go to the pat-down room, make sure he's not hiding anything, and wait for instructions.
Przeprowadzimy rewizję osobistą i potem powiemy panu, co dalej.
Todos aquí.
Tędy.
Necesito checar tu cuerpo, okay?
Musimy sprawdzić pańskie ciało.
No tiene más? All right.
Ma pan ich więcej?
Who's the pills for?
Dla kogo te pigułki?
¿Son las píldoras?
Funkcjonariusz CBP przepytuje podróżnego przewożącego tysiące tabletek Viagry.
Era para venderla, yo no está viendo, la verdad.
Chciałem je sprzedać. Komu? Znajomemu. Sprzedać i opłacić lot.
A un compueblano de uno, que uno la vende, uno regala el pasaje.
And he's supposed to sell it to who?
Komu miał pan je sprzedać?
Conozco un apodo solamente, Popolo.
Wiem tylko, że mówią na niego Papolo.
Entonces, usted tiene el teléfono de él, tipo de...
Ma pan jego numer? Nie.
No, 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 señor.
¿Cómo se iba a ver con él?
Jak zamierzaliście umówić spotkanie?
¿Cómo iban a día?
Porque cuando yo vengo aquí,
Mieliśmy ustalić po przylocie do Nowego Jorku. Ile miał zapłacić za pigułki?
¿Cuánto le iba a dar por las pastillas?
¿cuánto me iba a dar?
Ile bym dostał? $1000.
50 centavos por cada una.
50 centów za sztukę.
En honor a la verdad.
How much did he buy them for?
Mówię prawdę. Spytaj, ile zapłacił.
¿Cuánto le costó por las píldoras?
Ile kosztowały pigułki?
20,000 pesos dominicanos.
20 tysięcy peso dominikańskich.
Dominican pesos.
He says they're 1,500.
Ile ich jest? 1500?
¿Son 1500 lo que tiene?
1500 pigułek?
1.500 me dijo.
Mniej więcej.
Yeah, 1500.
Most likely they're going to get seized.
Prawdopodobnie je skonfiskujemy.
Okay, here's 300.
300 sztuk.
It's the generic brand of Viagra,
Zamiennik Viagry.
and we counted 2,019 pills, and they're sold on the street for $10 to $20 a pill.
Naliczyliśmy 2019 pigułek. Na ulicy kosztują od 10 do 20 dolarów za sztukę.
This product was made in another country, and we don't know what kind of quality control they have.
Lek pochodzi z innego kraju i nie wiemy, jak wyglądała kontrola jakości.
Can potentially be harmful.
Może być szkodliwy, więc jest zakazany.
These are prohibited.
Panie Ramos, przejdziemy do służb imigracyjnych. Powiedzą panu, co dalej. Ręce do tyłu.
Tu manos en tu espalda. Thank you. Prosecution was declined, and he's going to be sent back to the immigration side.
Nie będzie ścigany, ale przekażemy go służbom imigracyjnym.
Because he's a tourist, he's going to be sent back to his country, and his visa is going to be canceled because he said that he's going to sell them for $1,000, which is a violation on the terms of his visa, unauthorized employment.
Jest turystą, więc zostanie odesłany do kraju z anulowaną wizą. Chciał sprzedać pigułki za 1000 dolarów, co jest złamaniem przepisów wizowych. Po złożeniu zeznań zostanie ulokowany w samolocie do domu.
And he's going to be put on a plane eventually after they take a statement and do an expedited removal.